Dobra, no co się ponawkurzałem, to się ponawkurzałem, ale dobra. Skończone. Ach, nie mogłem nagrywać, bo bateria mi się kończy, pamięć, więc tak nie chciałem takich głupot nagrywać, ale dobra, wszystkie, cały ładunek był pomieszany, kompletnie pomieszany, więc na dzień dobry, na dzień dobry, kompletnie nie wiem, jak oni to ładowali, po prostu kompletnie pomieszany ładunek, tak? No ale no dobra. Jadę się zaparkować, więc taki oto to był pierwszy dzień, znaczy pierwszy dzień, no pierwszy dzień zrzutek, których nie zrobiłem. No ale powkurzałem się, straciłem dużo czasu, pozwiedzałem Edmonton i na tym oto kończymy. Ciąg dalszy przygód. 6 pudełek jest zwrotnych. Będę musiał gdzieś je zadzwonić, spytać się, co mam z tym zrobić. Tutaj jakaś paleta jest. Nie wiem, co to jest za paleta, bo nigdzie nie widzę, do kogo to idzie. Będę musiał tą paletę, bo nie wiem dlaczego wczoraj nie było na tej, że jakieś te jest pudełka takie bez, wiecie, bez folii, więc nie wiem, co to jest za paleta. Postaram się, aha, to jest wszystko z tego, to się trzyma. Jak ja to mogę zrobić? No nie, bo chcę ruszyć, zobaczyć, czy ja mogę tą ruszyć paletę, przeczytać, czy to idzie do tego Sysco. Mam nadzieję, że to idzie do Sysco, tylko nie wiem, dlaczego nie ma folii. Nie pamiętam wczoraj, żeby jakaś paleta bez folii była. No, nigdzie nie pisze, gdzie to idzie. To jest za ciężkie, ja tego nie ruszę, ludzie. A tej palety nie chcę rozwalać, bo potem też na mnie będzie. Słuchajcie, to są firmy, w których są związki, tak? Jak ja zdejmę na przykład tą, nie wiem, ludzie, nie wiem, jakie oni mają prawa. Jeszcze to będzie też na mnie, że potem, że ja ściągnąłem tą, nie wiem, no to jest takie jakby ta taśma. Nie, i to jest za ciężkie, no nie mogę ruszyć tego, nie wiem, no mógł i mi Gostek mi powiedział, że 6, więc to raczej robiłoby sens, że 6 tych jest. To dlaczego oni tą folię z tego zdjęli? Nie rozumiem. Może po prostu pomylili się? No to już wszystko jest do Sysco. Nie wiem, jedyne co mogę powiedzieć, że się pomylili, no ale... Bo wczoraj folia była na 100% i też nie pamiętam, żeby taka mała paleta była. Czekaj, 6 cases to jest ile? Jest 1, 2, no tu jest 6, tak? 6. Cholera. Więc tak trochę Nie wiem, co zrobić, no. Dobra, więc to zostawiam, bo gostek mówi 6. Ja nie będę tutaj się, kurde, bawił. Najwyżej tam, w tamtej firmie, no nie wiem, znowu jakby dorobili problemy z tą paletą, to nie wiem, no. <laughs> To po prostu pojadę na truck stop, wyrzucę to czy coś, no nie wiem. To już od firmy zależy, nie? Ja tu nie będę ich roboty robił. A nie będę, mówię, nie chcę przestawiać tych palet. Ja musiałem też ten film zerwać, wiecie, to jednak trochę waży, cholera jasna. To tak się wydaje, a to kurde jest ciężkie jak skurwysyn to gówno. Więc takie... No musiałbym rozwalić paletę, tak? Żeby zobaczyć, gdzie to idzie, a ta kurde, to tam jest tam jest ta naklejka. Nie wiem, dlaczego oni rozwalili tą folię, ale dobra, jak tu zostawili tą paletę, czyli znaczy, że to nie jest ich, nie? Bo oni by też zostawili, jak oni zawsze, oni zostawiają to na końcu, więc to musi być tego, no, tamtego klienta, nie będę się główkowo. Jak powiedział mi 6, to 6 jest. Pewnie tak nabazgrał na tym papierze, że tam się <laughs> nie doczyta, że to jest 6, nie? Bo tam oni po produktach to podają, nie? I po numerze jakiś tam zamówienia, nie? Więc tutaj patrzcie, wysłali coś, co jest już przeterminowane, więc się nie dziwię. No i tutaj to, że dziury są na tym, tak? No to oni już nie biorą, jakieś dziurawe pudełko nie biorą, nie? Więc dlatego to jest nieprzyjęte, więc teraz zadzwonię, spytać się, co z tym zrobić, tak? Czyli gra czekania. Się skontaktować z klientem. To zależy jak, bo jak to się e-mailem się będzie kontaktował. Ja mówię mu, że mam dopiero zrzutkę jutro. O, to masz czas. No tak, mam czas, ale <laughs> nie <laughs> czas chodzi, że nie chcę czekać, co z tym robić. Czy to mogę wrzucić, no. No nic. Czekajcie. Telefon. Więc tak. Mówię, no dobra, masz czas. Ja mówię, no tak, mam czas, no. Chodzi, żeby jak to najszybciej zrobić, no bo ja chcę... Wiecie, no, ja nie chcę czekać jakiś taki cieć, nie? Nie wiadomo, co robić z tym pudełkiem. To nie jest tak dużo, więc oni powinni raczej to nie będzie problemu z wyrzuceniem chyba tego.
Tylko że chodzi o to, że tak, czy on się kontaktuje bezpośrednio, czy e-mailem. Jak e-mailem, to ja będę czekał cały dzień, tak? Się dowiedzieć, więc ja robię swoje. Jadę się zatankować, jadę na truck stop. Nie jest to tam, jak te dystanse nie są aż takie duże, więc jest okej. I co dalej? No nic, no zobaczymy, co wymyślą z tym, tylko że ja bym musiał tą paletę wrzucić też, bo z paletą nie będę, ten, do pudełka tam łatwo rzucić paletę gdzieś na truck stopie się wyrzuci i koniec. No ale mówię, no ciąg dalszy przygód, tak? <laughs> Cholera, zagapiłem się. Źle pojechałem. Muszę zawrócić. Na wagę muszę wjechać. <clears throat> No dobra, akurat nikogo na wadze nie ma, dobrze. Ale po prostu muszę nawrotkę zrobić. <laughs> Kurczę. To jest dobre, co? Zjechać sobie na wagę, dla jaj, także, bo się pomyliłem. Dobra, godzina później. Godzina później oczywiście nic nie ma. Dalej nie, ja zaraz zadzwonię, ale tu się zaparkuję. Taki fajny to jest truck stop Esso na zachodzie Edmonton. Zaparkuję się i zadzwonię, no bo ty ludzie, no co ja będę... Ile to będzie tego czekania, no. No właśnie, tak, ja wiedziałem, że tak będzie, bo to jest właśnie... To jest właśnie tak, a to się nie spieszy do tego. Nie, no to nie spieszy się, spieszy się, no bo ja nie chcę siedzieć jak taki cieć. Nie wiadomo, co te 6 pudełek, gdzie mam to wrzucić, no. Więc tutaj robię nawrotkę i... Robię nawrotkę i tak, i jadę na ten truck stop taki dość fajny, taki dość duży, spokojny. No ale na wagę sobie pojechałem. Tak, dla jaj, tak? Dobra. <clears throat> Gdzieś znaleźć miejsce i gdzieś, żeby tą paletę zostawić. Czekajcie, tutaj na parking mam dojazd, czy nie mam? Właśnie nie mam. Ale tu nie ma jakiegoś kontenera, Holender. Niedobrze, niedobrze. Potrzebuję kontener, żeby paletę tu zaciągnąć, bo prawdopodobnie Będę musiał i tak to wyrzucić, ale jakiś kontener. Aha, no dobra, jest tu kontener. Będę mógł oprzeć tu z boku dwa kontenery. Dobra. To jest jakieś miejsce spokojnie na uboczu sobie znaleźć i zadzwonić do firmy, no bo nie, bo to ludzie, to zaczyna być bez sensu, tak? Zaczyna być bez sensu, bo no nie, bo to takie siedzenie, no albo w jedną, albo w drugą, no. Bo co oni chcą, co oni mogą chcieć z tą paletą zrobić, jak to jest przedawnione, po pierwsze, no a drugie, te dwa pudełka rozwalone, no to co oni będą chcieli z tym zrobić? Nic nie będą chcieli z tym zrobić. Dobra, ludziska. Nie wiem, czy to widać, tam daleko, daleko jest paleta wyrzucona. Czyli mogę wyrzucić te produkty do śmieci. Paleta tam jest i o to chodzi, spoko jest, fajnie jest, dobra jest. Skończony dzień na dzisiaj, jutro następna zrzutka. Typowa Kanada. Gostki, którzy nie mają kompletnie pojęcia. Patrzcie, jestem tu zaparkowany. Ten mnie blokuje bobkiem, tak? Ten przyjechał sobie, też mnie blokuje. Z tyłu nie mogę się cofnąć, bo tam ten, co tam z tyłu jest, tak? Są barierki, które na przykład na mojej naczepie wychodzi, że moja naczepa jest dotąd, 3/4, w takim, no taki, jak to powiedzieć, jak to nazwać, no. Taki ślepa uliczka, tak? Moja naczepa jest przyklejona tutaj i dopiero 1/4 naczepy nachodzi, że jest ten asfalt, tak? Więc tam też się nie mogę tak cofnąć. No nie no, na chama bym się cofnął, tak? Ale to jest właśnie kanadyjskie, typowe kanadyjskie. <laughs> Typowe kanadyjskie prostactwo. No goście, którzy nie mają pojęcia, że blokujesz kogoś i jak ja będę musiał wstać, ja rano będę tak napieprzał tym skurwysynom w kabiny, jak nigdy, no. Rednecki jebane. Chociaż nie wiem, czy to są rednecki, albo to są kurwa padzi. Chociaż myślę, że są biali. Są biali, wkurwieni na świat i oni myślą, że jestem padzi, więc oni chyba, bo ja tak zauważyłem, ostatnio jest taki trend, że biali, tacy starsi kierowcy, tacy, tak jak ktoś mówi old schoolers, tak? Którzy tam 20-30 lat jeżdżą, myślą, że każdy kierowca jest paki, czy jest padzi, tak?
I oni po prostu na złość robią, bo myślą, że upierdalają gostka z Indii, ale oni upierdalają białego, kurwa, imigranta, tak jak ja. Dobra, spoko jest, niech se siedzą. Rano jak ktoś tu będzie, ja im rozkurwię te kabiny. Znaczy nie rozkurwię, tylko po prostu będę takim napieprzał rano, żeby spieprzali, nie? No nie. Trakerka idzie tak w dół tutaj. Ja jeżdżę tu już jest 21 lat już, tak? Ludzie, to tak to idzie w dół. Ja niestety jeszcze następne. O, patrz, jeden gostek se idzie i se idzie do baru, patrz, i patrz. On se idzie do baru, czy tam do hotelu, bo bierze swoje... Czekajcie. Bierze swoje wszystkie manatki. Nie wiem, czy on idzie do hotelu, czy coś. Jebany skurwiel, ty. Ale dobrze, wiecie co, ja i tak, to jest dzisiaj późno już, to tam, ja to mam gdzieś, nie? Bo i tak tu śpię do... No, ale 6 rano muszę wstać. Więc nie wiem, znaczy nie rozumiem gostka, <laughs> czy on nie widzi, że mnie blokuje, że ja tu się już nie cofnę, nie wyjadę. Nie wiem, kto ten siedzi tu w tym niebieskim. W tym niebieskim to jest też jakiś taki biały, starszy gostek. Jakiś taki old schooler, nie? O kurczę, mam 14 godzin. 14 godzin pauzy, więc nie, to jeszcze daleko do tego, nie? Ale widzę, chodzi mi o to, że powiedzmy, na przykład, że ja robię sobie pauzę teraz, no i weź teraz tu wyjedź, tak? Gdybym chciał wyjechać, no to co? Ten se poszedł, tak? Ten niebieski, nie wiem, czy on w traku siedzi, czy też jest w motelu. Ludzie, ja bym jakoś tam wyjechał, tak? Bo to trzeba by wycofać się, patrzcie, widzicie, bo ja tam jestem na trawie, tam chyba nie ma barierki. Ja bym jakoś to wymanewrował, żeby wyjść, wyjechać, tak? Jakoś bym to zrobił. Taki gostek, który na przykład zostawia taką ciężarówkę i blokuje kogoś, ja się zastanawiam, czy on na przykład nie ma takiego poczucia w stylu, że kogoś wkurwi, ktoś mu rozpieprzy na przykład kable, opony. Wiecie, o co chodzi, nie? Bo na przykład ja, gdybym kogoś zostawił, ja miałbym to, że ktoś będzie chciał zemsty, nie? Chociaż to nie jest moja ciężarówka, to jest firmy, ale to mnie upierdoli. Problem, problem po problemie. Dobra, dzisiaj już jestem w tym drugim miejscu. Też problem jest. Teraz 4 pudełka, jakiś zły produkt. Muszę zdjęcia zrobić.
No ale przynajmniej wszystko przyjęli, te 4 pudełka są wrzucone, że nie ten zły produkt, tak? Dobra, zrobię wszystkie zdjęcia. Wyślę to do firmy. Ludziska, podsumowanie. To jest właśnie koszt, jeżeli ktoś źle załaduje twoje ładunki, tak? W środę miałem rozładunki, miałem być rozładowany, już miałem mieć ładunek z powrotem. No ale przez te wszystkie machlojki, tak, że źle załadowane, rozładować, przeładować. Czwartek zrzutka, w piątek następna. Dzisiaj mamy sobotę, w piątek już nic nie było, więc praktycznie środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. 4 dni mi kosztuje mnie, że ktoś źle załadował ładunek. Słuchajcie, jestem za to płacony layovery, nie? Ale to nie o to chodzi, tak?